Witajcie moi mili w kolejnym odcinku. Jesteśmy w lesie i co chwilę tylko wchodzimy w pułapki. Dlatego trzeba często używać medalionu, przycisk Z, żeby w nie za często nie wejść. O, ktoś ucieka.
Pomoc! Nareszcie! Myślałem, że już po mnie.
Nie narzekaj.
Co ci jest?
Mnie nic, ale mój przyjaciel został w tym przeklętym szpitalu.
Cedric mówił, że dwóch ludzi zaginęło w okolicach spalonego dworu.
Nazywam się Rupert Brandhuber. Jestem medykiem z Aedirn. Wraz z przyjacielem poszukujemy bardzo rzadkich okazów ziół.
Aha.
To nie najlepsze miejsce na zbieranie ziółek.
Ostrzegali nas, ale nie posłuchaliśmy. Doszliśmy do zgliszczy. Ziół ani śladu, ale na dole coś było. Coś szkaradnego. Mnie się udało uciec, ale Gridley... Co to? Słyszysz? To pies Gridleya. Czujesz? Coś się zbliża. Ratuj!
O kurde. Nekery? Ojej. Spokojnie, nie taką kupą. Oszalałe nekery. Ale one są szybkie. Są szybkie, ale łatwe do pokonania, na szczęście.
Odszukaj mojego kompana, błagam cię.
Znowu jesteśmy przeciążeni. Dobra, co tam się dzieje? Co tu się w pizdę palec dzieje? Matko, pułapka. O, wow.
Okej. Tutaj ktoś leży. Pies zabity. Z wyprutymi flakami. Tu jest chyba wejście do ruin. Nie wiem, bo biegam tutaj dlatego, że na mapie są jakieś znaczniki, które nie wiem jeszcze co znaczą. Tak czy siak trzeba wejść chyba do środka ruin, więc zróbmy to. Rasa dobrze. Dobra, nawiedzony szpital. Tutaj jest... Coś słyszałem. Tutaj jest jakieś zawalisko, może się ardem da. Nie da się. To nic. To szczury piszczą.
Nie musieli tego robić. Byli jeszcze bardziej szaleni niż ci tutaj. Chciwość.
Matko. Duch Nilfgaardczyka. Mamy jakieś zwidy tutaj. Przestęp na ścianie, okej. Akta szpitala 3, akta szpitala. Pokonaj upiory. Ojej. Oszalałe te. Dobrze są materialne i da się je pokonać mieczem. Wszystko dzięki srebrnemu mieczu. Zdobyliśmy poziom. O! Mocne ataki. Giń. Tam jest jakiś szaleniec.
Esencja śmierci, wow. Ale mamy nowy poziom, więc sobie rozdajmy go. I teraz tak, możemy jeszcze tutaj coś dodać. Ale to na razie jest nudne, więc albo szermierka, albo alchemia, albo magia. Sprawdźmy alchemię. Tutaj możemy tylko te dwa boczne. Żywotność, obrażenia petard, obrażenia pułapek. Czas działania eliksirów plus 10%, bardzo fajne. Składniki alchemiczne. I efekty. Bardzo fajne. Magia. Sprawdźmy magię. Obrażenia od znaków. Obrażenia znak Ken. Moc znaków. Igni. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej, to Igni. Całkiem fajne. Praca nóg. Dlatego praca nóg, bo 100% dalej się skacze przy uniku. Zobaczcie. Bardzo daleko. I to jest bardzo przydatne. To była tylko zmora. Z wieczora. I znowu cutscenka.
Wcale nie musieli mi tego robić. Ci ludzie byli niewinni. A ja?
Nilfgaardczyk, kurde, co on tu robi?
Nie będę igrał z ogniem.
O, zniknął ogień.
4, 12, stolec był, gorączka, drgawki, rozszerzone źrenice.
Zeskakujemy. Upiory! Dawaj, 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 Geralt. Już jak jeden upiór pójdzie, to już zresztą jest o wiele łatwiej.
Skąd ta krew zetrzeć do kości,
Do kamienia! To moja... Nieważne, zetrzeć!
Znowu jesteśmy przeciążeni. Kurde. Z tym przeciążeniem zawsze w każdej grze jest jakiś problem, prawda? <laughs> Zawsze jakiś problem.
Tak bardzo boli. Błagam, pomóż, daj leki.
O. Jakieś dziwne znaki.
Tak bardzo boli. Błagam, pomóż, daj leki.
Zasługują na cierpienie!
Tak bardzo boli. Błagam, pomóż, daj leki.
Daj leki.
Precz stąd!
O, siedzi sobie gość.
Zostaw mnie! Precz!
Opanuj się.
To nie moja wina! To nie ja! Nie ja!
Co nie ty?
Ogień! Wszędzie ogień!
O, on spalił ten szpital.
Nie tak miało być! Nie chciałem tego! Przysięgam!
Za dużo to ty mi w tym stanie nie powiesz. Pomyślmy. Może ogień nie strawił wszystkich medykamentów.
Znajdź środki uspokajające dla tego gościa. Istny labirynt. Walimy upiora. Krwawienie. Cholera, mamy krwawienie. Zginął. O! <laughs> Raczej nie zginął. Kurde, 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 dawaj, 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 Geralt. Chodź. Ha! Dobra, teraz tylko mieczem poprawić. Koniec, koniec. Bo ja bym chciał już ten stół zbadać. Znaleźliśmy lekarstwo.
Precz stąd! Co się dzieje? Gdzie ja jestem?
Spokojnie. Rupert poprosił, żebym cię odnalazł.
W Polsce.
Rupert żyje?
Ty i twój kolega kręcicie. To miejsce ma wyjątkowo ponurą przeszłość, a wy jesteście jej częścią. Rozumiesz, o czym mówię?
Tak.
No to świetnie. A teraz opowiesz mi całą historię.
Historię.
Zawsze jest jakaś historia. Mów.
Dobra, słuchajcie.
Byliśmy edylińskimi żołnierzami. W czasie dawnej wojny z Nilfgaardem pomagałem Rupertowi w lazarecie. Nasz oddział stacjonował w tym dworku. Było nam wszystko jedno, kto tam mieszka. Wariaci byli potulni. Przynajmniej na początku. Pewnego dnia zwiadowcy schwytali Nilfgaardczyka, który uczestniczył w ukrywaniu zrabowanych w Aedirn łupów.
Aha.
Słyszeliśmy już wcześniej niestworzone historie o tym skarbie i braliśmy na spytki każdego jeńca z Armii Czarnych. Opłaciło się.
Nieładnie.
Trzeba go było zmusić do mówienia.
Bardzo nieładnie.
Torturami.
Dowódca kazał połamać go kołem, ale Rupert powiedział, że zna lepszy sposób. W okolicy rośnie dziwne ziele. Ten, kto wypije z niego wywar, może mówić tylko prawdę. Dowódca przesłuchiwał jeńca i kreślił mapę, a wszyscy się cieszyli.
Czyli wódka.
Już dzieliliśmy skarb i poczynaliśmy sobie coraz śmielej. Kapłan, który opiekował się świrami, zaczął protestować i któryś z naszych rozpłatał mu łeb.
Bardzo ładnie. Może wyjdziesz z tego cało. Co było dalej?
Jeniec powiedział, gdzie jest skarb, a dowódca kazał go poćwiartować na oczach wariatów. Świrowali już wcześniej, ale gdy poczuli krew, straciliśmy nad nimi kontrolę. Wielu musieliśmy zarąbać. Nawet nie wiem, jak wybuchł pożar.
Grubo.
Któryś przeżył?
No to ładnie.
Wynieśliśmy stamtąd dziewuszkę. Fajna była, małomówna i uczynna. Cóż, drugiej nocy zamordowała dowódcę, ukradła mapę i tyle ją widzieliśmy. Trwała wojna. Szybko musieliśmy przerwać poszukiwania.
I wróciliście po wielu latach. Naprawdę sądziliście, że ją tu znajdziecie?
W życiu mi się nie poszczęściło. Rupert ma jeszcze gorzej. Ostatnia szansa, żeby odmienić zły los. Fortuna uśmiechnęła się raz, może jeszcze jesteśmy w jej łaskach.
Nie liczyłbym na to. Mamy tu do czynienia z ciężkim przypadkiem klątwy. Wygląda na to, że trzeba zacząć od znalezienia zwłok tego Nilfgaardczyka.
No ładnie. Odszukaj upiora Nilfgaardczyka. O, jest. W takim razie chodźmy za nim.
Zostaw mnie! Precz!
Esencja śmierci. Ciekawe, do czego się... Wow.
Wilk przywiódł wilka.
Czego chcesz? Ich śmierci?
Dwóch spośród 20 wróciło tam, gdzie nie ma żadnego. Zostaną osądzeni przez jednego. Jeśli będzie łaskawy, nakarmi nimi umarłych. Jeśli będzie surowy, da im to, po co przyszli.
Przepowiednia. Mogłem się spodziewać.
Przyniesiesz mi ich serca, żebym mógł się nasycić ich tchórzostwem. Przyniesiesz mi ich oczy, żebym mógł w nie spojrzeć.
Jej. Wow.
To propozycja? Dobrze, zdejmę tę klątwę w ten czy inny sposób.
Zasługują na cierpienie!
Tu jakaś płonąca drabina. Akta szpitala, znowu kolejne. Zajrzyjmy do nich. Dobra, dobra. Same nudy. Teraz musimy odprowadzić Ruperta. Ruperta, tak? Nie, znaczy tego Greenleya do Ruperta. Spadać zjawy.
Bardzo boli. Błagam, pomóż. Daj lek. I co?
Dobra, chodź.
Spotkałem ducha Nilfgaardczyka. Chodźmy na górę do twojego kompana.
Gridley, żyjesz. Co tam się na dole działo?
Znalazłem ducha cesarskiego żołnierza.
Jesteś wiedźminem, pozbądź się go.
No i teraz tak. Czy chcemy ich poświęcić? Czy nie chcemy ich poświęcać? Mamy wybór. W sumie to
Chodźcie, pokażę wam coś.
poświęcę ich, bo bardzo brzydko się zachowali.
Kogo ja widzę? Pamiętacie mnie? Łapiduchu! Pamiętasz, jak rozrywano mnie kawałek po kawałku? Pamiętacie, coś się zrobili z ludźmi z tego domu?
Oszukałeś nas!
Tak.
Zbrodnia zostanie ukarana. Zostawiam cię z nimi.
Nie będziesz mi już do niczego potrzebny. Czas rozpocząć ucztę, chłopcy.
Jej. Wow. Schemat. Solidny wiedźmiński miecz srebrny. No to już mieliśmy to. Klątwa została zdjęta. Czas wyjść ze szpitala. Tylko czy ja pamiętam drogę? Na szczęście mam minimapę. No właśnie, tylko jak się tu teraz wspiąć? Bo ja tutaj z góry przyszedłem.
Może jakieś nowe przejście się otworzyło. Tutaj nie. Nie no, ładny szpital. Ja bym nie chciał w takim szpitalu przebywać. Matko boska. No dobra, zapis. Zapis gry. I ja już mówię do was. Pa, pa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, pozdrawiam.